Jest nowa aktualizacja, słuchajcie, w tej grze Bathtubie. Link do niej znajdziecie w opisie w przypiętym komentarzu. Moi drodzy, mamy tutaj nowe toalety i mamy nowych... Patrzcie, jaki G-Man z trzecim laserem. Mamy też nowe, nowych tytanów. Zobaczymy, czy zostali tutaj już dodani, bo zapowiadał twórca, że miał dodać tych... Co to jest? To, to jest głośnik Strider. Jesus Christ. Pająk głośnik. Mieli dodać nowego tytana ulepszonego, więc jestem ciekaw, czy już to zostało zrobione. Poza tym helikoptery miały tutaj być. Badge Game Pass Room. Zaraz sprawdzimy, gdzie, gdzie do, czy, czy do, do, dostaniemy tutaj te helikoptery. Tu mamy tytanów, mamy tytan kamera. Ciekawe, czy jest tytan kamera ten z sześćdziesiątego siódmego odcinka. Trzeba wygrać, masz pięćdziesiąt cukierków. A. No, Multiverse Skibidi Toilet jest mega fajny. Czekajcie, co my tu mamy? O, zniszczmy się, bo chcę sprawdzić tego tytana, czy dostaniemy go w ogóle. Uwaga. Gdzie jest w ogóle ten helikopter? Jest helikopter. Patrzcie. Tu mamy tego, ale tu jest ten helikopter. Dobra, możemy nim być. Tylko jak się nim lata? Mogę skakać helikopterem, no to tego jeszcze nie było. Animacje. O, jest, mogę latać, patrzcie. O, jestem. Czyli to jest ten nowy helikopter, który miał te, ten. Cześć M D, dzień dobry. Gdzie ja jestem? Gdzie ja wleciałem tym helikopterem? To jest w ogóle agent tajny. Ej, ciemno tu jak nie wiem. No dobra, mamy, o, możemy otworzyć drzwi. Ciekawe, czy coś jest tam. Stop flying. Jak to wygląda? O, to jest takie siedzenia tam są z tyłu. Dobra, no całkiem nieźle, ale nas interesują te nowe tytani. Brud, mam pytanie, kiedy będzie kolejny live? Nie wiem. Sprawdźmy jeszcze Skibidi Toilet, czy mamy tutaj naukowca. Tu jest e, ulepszony tytan zainfekowany, głośnik. Jestem ciekaw, czy jest tu ten nowy naukowiec. Co my tu mamy? Cooldown dwadzieścia. Tu jest G-Man, ale tu są fejkowe też G-Mani. Tu są te czaszki. Także nie może... Ten tytan jest pewnie gdzieś ukryty, ten ulepszony T V Man. Więc raczej go znaleźć to będzie trudno. Ale damy radę. Nie, nie dodaję do znajomych.
Czy on ten tu ma... Nie, on ma rękę. Myślałem, że jest bez ręki, bo też tak może być. No ale ciekawe, patrzcie, tego tutaj rozwalił. Jeszcze pytanie, czy kiedy grałeś Ghostface i Pennywise? Nie, nie. Nie grałem w te gry. Patrzcie, co tam jest w ogóle. Tu jest ten tytan głośnik. Czemu tu jest dwóch tytanów? To mnie zastanawia, kamery. Takie same są. Czemu nie dodaję? Bo bym miał pełno ludzi znajomych. A, a, a ja nie chcę mieć. Patrzcie, tu jest jakieś... Patrzcie, tu jest jakieś sekretne miejsce. Berry Plaza. No, szkoda, że nie ma. Ty, weszł, wszedłem tu. Jezu, jaki dziwny dźwięk. Jakie to jest creepy. O lol. Co jest? Nie mogę stąd wyjść teraz. Jesus Christ. Halo. Pomocy, gro. Nie mogę stąd wyjść. Muszę zresetować postać. Wow. Zagrasz jakiś horror? Nie, nie gram horrory. Jestem na głowie G-Mana. Tego jeszcze nie było. Dobra, no ale to tylko jeden helikopter dodali? Myślałem, że będzie więcej. Tu są działka. Wow, a to? To jest głośników, patrzcie. Pojazd. Dobra, dawać mi tu open fly. No chcę latać. Cześć, Plotel. A coś powoli, powoli się tu lata. Tu jest jeszcze więcej tych skibidi toaletów. Będzie kiedyś seria z Minecraft na wodach? Możemy zagrać. Jesus Christ, czy ja mogę stąd wyjść? W jaki sposób? Dobra, klikam speed up. O, czy to w ogóle jest speed up? No, lecę troszkę szybciej niby. No dobra, dodali jakieś nowe pojazdy. A to z tej strony się drzwi otwierają, zobaczcie. Dziękuję, Plotel. Oglądałem Simona, ja z nim rozmawiałem, grałem też z nim.
Dobra. Czyli to tylko takie rzeczy mamy. Young Kitek, cześć Young Kitek. Także za dużo, jak widzicie, tutaj nie ma tych. Tu są new, patrzcie, to jest nowy ten latający. Tu mamy też te, no ale to są w większości helikoptery, nie? Tak szczerze mówiąc, czyli oni dodali nowe. Ale to tylko ze Skibidi Toilet, z tego co widzę, bo z-, do sojuszu nie ma nic nowego. Dobra. On też tu może latać, tak? Okej, latamy. Teraz tak, mamy tak, shoot right. Czyli rakiety też można odpalać, no dobrze. Całkiem nieźle. Laser. A patrzcie, laserem też strzela. No ciekawe. Będzie kiedyś seria z Minecrafta, to już pytałem, bo mi się reklama pojawiła. Czy oglądałem Simona? Tak, oglądałem i ja go znam. Piszę, pisz, pisałem z nim też, także mam go w znajomych. Okej. Okay. Stun? Unstun, aha, czyli że ja byłem zestunowany, ta moja postać. No dobra, no ale powiem wam szczerze, że liczyłem, że dostaniemy też jakiegoś naukowca albo coś. Cześć Kacper. Nową grę od Big Games, to znaczy? Ten tu nie dodał w ogóle tego, nie dodali. No gościu, bo nie mogę zejść stąd. Jesus Christ, ktoś tu stanął tym samochodem. To chyba jest to, nie? O właśnie. Jesus Christ, dobra, print screena tu zrobię. Także nie